Jeśli jesteśmy przy kotle D C osiemnaście S, to prawidłowe spaliny dla tego kotła to sto pięćdziesiąt siedem stopni. Więc maksymalnie na termometrze spalinowym powinniśmy mieć sto dziewięćdziesiąt stopni, czyli tak troszeczkę więcej niż mamy w tej chwili na tym kotle, a minimalnie kocioł powinien pracować na temperaturze, e, stu trzydziestu stopni, stu dwudziestu pięciu stopni. W związku z powyższym, jeśli mamy temperaturę wyższą bądź temperaturę niższą niż ten zakres przed chwilą podany, powinniśmy lewym pokrętłem na kotle, e, ustawić odpowiednie jego, znaleźć jego prawidłowe położenie, który będzie nam włączał i wyłączał, e, wentylator. Obserwujemy temperaturę wody na kotle i następnie spadającą temperaturę spalin. Minęło jakieś dwadzieścia minut. Na termometrze na kotle mamy osiemdziesiąt cztery stopnie, więc temperatura na wyjściu wody z kotła jest prawidłowa. Temperatura spalin spadła nam w tej chwili na sto osiemdziesiąt stopni. Wentylator nie pracuje, więc po tych dwudziestu minutach kocioł pracuje optymalnie. Po godzinie palenia temperatura na termometrze kotłowym nadal osiemdziesiąt cztery stopnie. Temperatura spalin sto trzydzieści. Wentylator jeszcze się nie włączył, czekamy.